Halo, cześć, witam Was dzisiaj w mojej kuchni. Jeszcze w kuchni nie jesteśmy, ale zaraz się tam przeniesiemy. I co będę dzisiaj w tej kuchni robiła? No dzisiaj będę robiła Kourabiedes. Co to są Kourabiedes? Kourabiedes to są greckie ciasteczka, które się robi właśnie na gwiazdkę. Ja je robię nie tylko na gwiazdkę, robię je tak bez okazji również, bo one mi bardzo smakują. Szybko się je robi, składniki proste, chociaż troszeczkę bogate. Bo jeżeli na przykład nie damy dobrej jakości składników, to nie będą to takie prawdziwe Kourabiedes. Do Kourabiedes potrzebne jest wszystko takie prawie co najlepsze. No nie prawie, ale najlepsze, żeby miały ten smak i nie można ich na przykład łączyć z czym innym, bo też nie będą takie pyszne. A teraz idziemy do kuchni, pokażę Wam, co potrzebne nam do tego Kourabiedes i zabieramy się za robotę. Cieszę się, bo one naprawdę są pyszne. No więc co jest nam potrzebne? Mąka. Mąkę mam tutaj już przesianą, jest jej 900 gram. Mam tutaj migdały, są nam potrzebne migdały, takie jak widzicie w takich troszeczkę większych kawałeczkach. Są one mielone, ale nie zupełnie drobno. I jest ich potrzeba 300 gram. Masła mam również 300 gram. Cukru, tutaj jest cukier, cukru mam 200 gram. Mam tutaj też dwa żółtka, jedno mi się rozwaliło, często mi się rozwala. Mam brandy, brandy dobrej jakości, tutaj 200 ml i mam też 200 ml oliwy z oliwek. I co Wam muszę powiedzieć? Nie bierzcie żadnego jakiegoś tam taniej wódki. Weźcie dobrą wódkę, bo te ciastka, jeżeli z inną wódką, już nie będą takie smaczne. I nie bierzcie innego tłuszczu, bo jeżeli weźmiecie inny tłuszcz, to już nie będą to nasze Kourabiedes. Jest nam potrzebny też waniliowy cukier i jest nam potrzebny też proszek do pietrzenia. Proszku do pieczenia potrzebna nam jest jedna łyżeczka, taka trochę pełna łyżeczka i tak samo z cukrem waniliowym. No to teraz przeniosę się w inne miejsce, tam gdzie mam nasz robot kuchenny i gdzie będę wszystkie te składniki łączyła. Zapraszam.
No to jesteśmy już w odpowiednim miejscu. Mamy tutaj nasz robot kuchenny i teraz będziemy łączyli nasze składniki. Zaczynamy od cukru. 200 gram cukru. I teraz będzie masło. Oj, łyżkę, łyżkę, łyżkę. I teraz powoli będę wkładała. Trochę masła już włożę. I zaczniemy ucierać. Pierw na drobnych obrotach. Masło o temperaturze pokojowej, żeby nam się dobrze utarło. Upaćkałam. I teraz tutaj dodamy jeszcze cukier waniliowy. Jedną łyżeczkę. Jeżeli mamy cukier waniliowy w płynie, bo taki też jest, to go teraz nie dodajemy, tylko wtedy jak będziemy łączyli mokre składniki. A teraz tylko cukier waniliowy, cukier i masło. Dobrze to utrzemy. Biorę z tych brzegów i ucieramy dalej. Trzeba dobrze wszystko utrzeć, żeby nie było żadnych większych grudek. Cieszę się, a pachnie mi, już tą wanilią mi pachnie, po prostu lubię ten zapach, lubię zapach ciasta. Jak się robi, uciera masło na przykład z jajkami i z cukrem. A my na razie jesteśmy bez jajek, ale zaraz będą z jajeczkami ucierane.
Tak wystarczy. Teraz dodamy żółtka. Tak. Włożyliśmy żółtka i dalej ucieramy. Wygląda ładnie. Podobne do majonezu. I co robimy dalej? A dalej dodajemy oliwę. Oliwy, jak już mówiłam na początku, 200 ml. Wlewamy więc oliwę. Przepraszam, to było brandy właśnie. I tutaj jest oliwa. Wlewamy brandy i oliwę. I teraz będziemy to ucierać, ale bardzo wolno, żeby nam nie chlapało. Zaczynamy od takich wolniejszych obrotów. No, było za szybko, musiałam zwolnić. Przyniosłam sobie już mąkę. A teraz będziemy powoli dodawali mąkę. No to zaczynamy. Mąki nie wkładamy od razu całej, tylko dzielimy ją na części. Ja może też troszeczkę zrobię sobie łatwiej. Tak odrobinę wsypię już teraz. Tak dzielimy na trzy części. I od wolnych obrotów mieszamy. No i można już W międzyczasie włączę piekarnik na 200 stopni góra-dół. Tak, piekarnik niech się nam nagrzewa. Teraz włożę znowu więcej mąki. Mówię Wam, te ciasteczka są pyszne, naprawdę, wierzcie mi. Jeżeli skusicie się i zrobicie je raz, to będziecie robili je naprawdę częściej, bo one są pyszne. No jeszcze raz wsypię trochę mąki. To chyba wystarczy. Jeszcze trochę. Teraz włożę też łyżeczkę proszku do pieczenia. Tak jak widzicie tutaj. I przyszedł czas na migdały. I jeszcze raz wszystko troszeczkę ściągnę na dół. I teraz dosypiemy migdały.
Ten zapach, mówię Wam, ta brandy pięknie pachnie. Wanilia, wszystko cudnie pachnie. Tak. I teraz pomieszamy to trochę dalej. Trochę tutaj zetrę. Proszę Państwa, teraz ja będę myła ręce. Umyję sobie ręce. Ręce umyte. Podnoszę to do góry. O, ciężko wychodzi, ale musi wyleść. Tak, myślę, że już dobrze. Odłączę też z prądu. No to widzicie, mam tutaj to nasze ciasto i teraz będę dodawała tutaj mąkę, tą resztę mąki i resztę ugniatamy ręką. To ciasto ma to do siebie, że jest bardzo tłuste i nie klei się za bardzo do ręki. Piekarnik nam się ładnie grzeje. Resztę mąki dosypię i dalej ugniatamy. To jest nasza ostatnia czynność przed formowaniem ciasteczek.
I te ciasteczka są okrągłe, wielkości orzecha włoskiego albo w formie półksiężyca. Nie robi się im żadnych innych form, bo to też już nie będą wtedy kourabiedes. No, myślę, że już wszystko połączone jest dobrze. Widzicie, wcale ciasto nie przykleja się do ręki. Teraz niech nam jeszcze chwilę postoi. Ja w tym czasie umyję tego robota i wtedy będziemy formowali ciasteczka. Do zobaczenia za chwilę. No i teraz będziemy formowali nasze ciasteczka i układali na blachę wyłożoną papierem. Żadnym tłuszczem nie smarujemy nic, tylko wykładamy papierem i formujemy nasze kulki. Nieduże, tak jak mówiłam, wielkości orzecha. I spłaszczamy je lekko. Tak mają wyglądać. Ach, mówię Wam, ten zapach, a ten smak później, jak już będą upieczone. Pyszne. Już się doczekać nie mogę. Potem będziemy je kąpali w cukrze pudrze. Będziemy je po prostu maczali bardzo mocno i obsypywali cukrem pudrem. No, ten troszeczkę za gruby.
No tak, nasza pierwsza blacha jest gotowa. To znaczy się nie są upieczone, tylko są na blaszce. Jak widzicie, zrobiłam większe i potem takie malutkie. Teraz wkładam do piekarnika, poprzednio nagrzanego, jak już mówiłam, na 200 grad i będziemy piekli przez 15 minut. No. Zamykamy i niech nam się teraz ładnie pieką. A ja biorę drugą blachę. Już mam ją tutaj. Wyłożę papierem i będę formowała następne ciasteczka. No i czas minął. Wyjmujemy teraz nasze ciasteczka. Jedno już wyjęłam i spróbowałam, są dobre. I proszę Was, tak wyglądają. Teraz je odstawię na bok i zaraz włożę drugą blachę, bo jeszcze nie zdążyłam jej zupełnie uzupełnić. Brakuje mi jeszcze, zobaczcie, brakuje mi jeszcze na niej tutaj parę ciasteczek. Moi drodzy, ciasteczka są upieczone, są już tutaj za mną. Teraz będziemy je kąpali w cukrze. Zaraz Wam pokażę, jak to robię. No to już przygotowałam tutaj cukier puder, miskę, gdzie będę odkładała, a będziemy je teraz robili na biało. Grubo, musi być jak najgrubiej cukru, pudru, bo wtedy lepiej smakują. Widzicie, tak to wygląda. Pięknie pachną. Te są duże. Z tymi się tak bardzo nie bawiłam, bo te duże to będę zaraz jadła jeszcze dzisiaj i jutro. Na pewno długo u nas nie poleżą, bo już nawet bez cukru pudru jest część zjedzona. Mój mąż też bardzo je lubi. A tam z tyłu mam, tam z tyłu nie widać. Pokażę później na blaszce. Są te mniejsze. To te mniejsze zostawię, jak córka przyjedzie na kawę. No więc, moi drodzy, jak widzicie, uporałam się już z pieczeniem ciastek. Już są gotowe. Tutaj już je kąpię w cukrze pudrze.
Tak ładnie, żeby dużo było. Zastępuje on nam w tym roku śnieg, tak jak i w poprzednich latach też, bo od kilku lat po prostu nie mamy u nas śniegu. No to robimy go sobie sami na ciasteczkach. No, a ja teraz będę się z Wami żegnała. Życzę Wam jeszcze miłego popołudnia. Napiszcie mi proszę w komentarzach, koniecznie mi napiszcie, czy już takie ciastka jedliście, czy je może sami robicie, może znacie już te przepisy i jak Wam smakowały. Polecam, bo naprawdę opłaca się. Poza tym, jak ktoś ma małe dzieci, to wyręczą Was w formowaniu tych ciasteczek. Pamiętajcie, nie większa kuleczka niż orzech włoski i potem troszeczkę spłaszczyć. Ja porobiłam większą porcję, na jednej blaszce większe, dlatego że te będą zjedzone już dzisiaj i jutro. A teraz biorę się za drugą blaszkę i będę drugą blaszkę moczyła w cukrze. Żegnam się, do zobaczenia w następnych filmach, jeżeli macie ochotę mnie jeszcze oglądać. Proszę o łapkę w górę, proszę też o subskrypcję, jeżeli można, to proszę oczywiście. I do zobaczenia. Pa, pa.